Proszę Państwa i cudowni wokaliści, właściwie wokalistki, bo prezentowały się dziewczyny. To było szalenie trudne zadanie, ponieważ wszystkie skradłyście nasze serca i piosenkami super wesołymi, i piosenkami bardzo rozczulającymi, smutnymi, lirycznymi. Ale wyboru oczywiście dokonaliśmy po bardzo burzliwych obradach. Trzecie miejsce, brązową nutkę przyznajemy Amelii Borkowskiej z Rzeszowskiego Domu Kultury, filia Wilkowyja.
Kiedyś znów, gdy padał deszcz, usłyszałam rytmiczny dźwięk, a nutki jak kropelki rozpływały się. Trębacz grał jak we śnie, czym jest jazz, teraz wiem, a serce nabija rytm muzyki tej.
Drugie miejsce, srebrną nutkę przyznajemy Alicji Tracz z Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Ofiar Katynia w Potoku Wielkim.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo. Chociaż dosyć mam łez, moich łez, tylu łez, jestem po to, by kochać. Więc zanim popiół się zmienię, chcę być wielkim płomieniem, chcę się wzbić ponad światem do gwiazd, ogrzać niebo marzenie.
Złotą nutkę, pierwszą nagrodę otrzyma dzisiejszego poranka Natalia Kubiś-Mroszczyk z Centrum Sztuki Wokalnej w Rzeszowie. Bardzo Ci dziękujemy i gratulujemy pierwszej nagrody.
A najbardziej lubię leżeć w plamie słońca, przeciągać się leniwie bez końca. A ja lubię leżeć w plamie słońca. Taki ze mnie kot, taki ze mnie kot, taki Sen jest go, taki sen nie bo.
Trzecie miejsce i brązowa nutka trafia w dłonie werble Magdaleny Książek z Rzeszowskiego Domu Kultury, filia Biała.
Trąbka, puzon, klarnet raz. Ta muzyka to jest jazz. Banjo i helikon dwa. Ta orkiestra pięknie gra. Saksofony wchodzą trzy. Bęben reguluje rytm. Piano, forte cztery, pięć. Śpiewaj z nami, gdy masz chęć.
Druga nagroda, drugie miejsce, srebrna nutka trafia do cudownego młodego dżentelmena, który zaśpiewał nam o straszydle yy, i nazywa się Tomasz Nowak yy, z Rzeszowskiego Domu Kultury, filia Biała. Byłeś fantastyczny.
Chałupy trzeszczały i trzęsły się miasta, a straszne straszydło wrzeszczało i basta. Aż wreszcie pod pszczynę przybyła poczwara i rzekła robaczku, przebrała się miara.
I chciałabym ogłosić z przyjemnością, że pierwsze miejsce i złota nutka trafi do Aleksandry Chyłek z Rzeszowskiego Domu Kultury, filia Staromieście. Za piosenkę Lubię Wrony.
Żadna wrona się także nie łudzi, że zostawi ktoś stracha na ludzi, co na wrony i we dnie i nocą czyhają z procą. Wrony fruną z godnością nad rżyskiem, jakby dobrze im było z tym wszystkim. I w tym właśnie zaznacza się wronia autoironia.
Trzecia nagroda idzie do Martyny Ogonowskiej za piosenkę Epitafium dla Mahali Jackson.
Brawo, brawo.
Brawo.
Módlcie się, wolni i biali do świętej czarnej Mahali, módlcie się, wolni i biali do świętej Czarnej mahali, mm, czarnej mahali.
Srebrna nutka i nagroda idzie do Michaliny Grzybowskiej z Młodzieżowego Domu Kultury w Rzeszowie.
Przecież zdarza się, że największy żar ciska wulkan, co niby dawno zmarł. Pól spalonych skraj więcej zrodzi zbóż niż zielony maj. W czas wiosennych burz, gdy księżyca cień lśni na nieba tle i z czerwienią czerń nie chcą rozstać się.
Słuchajcie, pierwsza nagroda to jest dla mnie ogromne odkrycie. Ja post factum się dowiedziałam, że to jest człowiek, który już publikuje, choć jest tak młody, ale oboje we troje żeśmy uznali, że chcielibyśmy w życiu napisać tak piękną piosenkę. Albo żeby ktoś dla nas napisał tak piękną piosenkę. Kiedy dowiedziałam się, że to ty, moja droga Wiktorio Zwolińska, napisałaś słowa tej piosenki, to ja jako tekściarz mogę ci ewentualnie zawiązać buty. Wielkie gratulacje i no, Pan Bóg wie, co robi. Dał ci bardzo dużo i coś niesamowitego. Dziel to.
Dziś jest moment, aby wyjść na szczyt, by uwierzyć w swoje sny, uwierzyć w sny. Ten dzień to ten dzień, daje znak, że to właściwy czas, by uwierzyć w swoje sny, uwierzyć w sny.
Brązową nutkę chcielibyśmy ofiarować Weronice Kowalczuk z Domu Kultury w Sokolnikach.
Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta, od kaczałka wariatka, ej, nie patrzy do lustra. Czerwona na niej sukienka, czerwona w sercu udręka, od kaczałka wariatka, ech, przed losem nie klęka.
Druga nagroda, srebrna nutka, powędruje do człowieka, który nas zachwycił. Nazywa się Szymon Kuśmierczak z Centrum Muzycznego Tryton w Tomaszowie Lubelskim.
A pociąg tu, a
Bo tam Zurych, Rzym, Amsterdam, po co Paryż i Brześć. Państwo jedzie, no to cześć, po, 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 palę peta, powiem żart, dobra meta, to wielki fart. Poczytam rozkład sprzed dwóch lat, z lewej wiosna, z prawej wiosna, w środku świat.
Chcielibyśmy z wielką radością ogłosić, że serce skradła nam Kornelia Kulczycka, która otrzymuje złotą nutkę i pierwsze miejsce w tym konkursie.
Lecz dziwne mam wrażenie, że to ja wypalam się, że znów kocham tak gorąco, a niestety ty mnie nie. I nie wiem, czym jest miłość i czy odnajdzie nas. Czy tobie się zdarzyło kochać tak, jak kocham ja? Czy to będzie miłość, która przetrwa wszystkie burze w nas? Czy to jest już miłość?
Przyznaliśmy również nagrodę Grand Prix, która jest nagrodą finansową ufundowaną przez Arkadiusza Kłusowskiego, ambasadora festiwalu. Wydaje nam się, że najfajniej, jeśli hajs trafia do osoby, która już pisze i zrobi z tego fajny użytek, do osoby twórczej i doskonałej wykonawczo, a za taką uważamy, werble, Wiktorię Zwolińską ze Szkoły Podstawowej numer sto czternaście w Krakowie. To jest rzeczona nagroda.
Wielkie brawa dla Wiktorii. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję Marice, Kamilowi, że, że byli tutaj z nami na festiwalu. Ja już jestem czwarty raz i mam taką jakąś refleksję na temat tej edycji, bo była wyjątkowo wysoka, jeśli chodzi o poziom. To wszystko się rozwija, instruktorzy mają większą świadomość tego, stawiają na oryginalność, na dobrą frazę, na piękną barwę i to jest jakby taki sukces tego festiwalu, że coraz więcej świadomych artystów tutaj przyjeżdża z własnymi interpretacjami, że to nie jest tak odśpiewane i no i z tego się cieszę i dziękujemy bardzo wszystkim.
Ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, bardzo dziękuję Tobie, Marika, Arku, całemu domu, do, Domowi Kultury. I bardzo dziękuję człowiekowi, który ogarniał jakby całą scenę, bo często się zdarza, że jednak... Tak, gratulacje. Także gratuluję wszystkim jeszcze raz i do zobaczenia. I do usłyszenia kiedyś na jakiejś scenie.
Dziś jest moment, aby wyjść na szczyt, by uwierzyć w swoje sny, Uwierzyć w sny. Ten dzień to ten dzień daje znak, czy to właściwy czas, by uwierzyć w swoje sny, uwierzyć.
Dziś jest moment, by uwierzyć w swoje sny, uwierzyć w sny.